No, siemanko, tutaj MrMati pięć trzy. To jest taki przykładowy filmik, w którym was poinformuję o paru rzeczy. Więc zacznijmy od rzeczy pierwszej. Zamierzam zmienić kanał na nowy, gdzie będę miał już zupełnie inny głos. Filmiki będą ogółem w lepszej jakości. Będzie parę nowych serii oraz zamierzam zrobić drugą edycję, edycję mojego serwera. Wyjdzie to, wyszło już to dużo lepiej. Mamy już parę stałych graczy, więc myślę, że opłaca się zrobić tego reklamę. Możecie mi w komentarzach wpisać rady do mojego kanału, bo jestem bardzo do tego chętny. Z chęcią przyjmę wasze rady, bo ja do końca nie wiem, co wam się podoba, żeby mnie nie skrytykować kompletnie. Mogę na przykład zrobić jakąś serię redstone, bo jestem dobry z redstone'a. Ogółem ogarniam w miarę Minecrafta. No i to by było wszystko na tyle. Cześć.